Cześć, witajcie, witajcie, z tej strony Bartosz, witam was po raz kolejny na, kolejny na moim kanale. I w dzisiejszym odcinku otworzymy sobie taką oto sporą pakę, aż mi się w kadrze nie mieści, która do mnie przyszła jakieś tam dwa trzy dni temu. Paczka jest naprawdę ciekawa, także w sumie co? Krótkie intro, w sumie krótki wstępik, puszczam intro, no i zaczynamy. No dobra, więc tak, widzę, intro zobaczyliście, więc no ja jestem ba- bardzo, bardzo ciekawy, ponieważ czekałem na tą paczkę. I w sumie nie wiem, czy się zapowiadałem wam, że kupię ten zestaw. Myślę, że coś tam mogłem w pewnym materiale napomknąć, ale pewien na sto procent nie jestem. Także, no akurat paczka prosta do otwarcia. Będzie się dało od góry. Raczej się będzie dało, chociaż w sumie nie wiem, czy nie lepiej to... Ale w sumie się uda. Dobra, pyk. Tak, wy to już widzicie. To jest to. W sumie sprzątnę yy, paczkę, ten karton, byście mogli to lepiej zobaczyć. Tak, widzowie, zestaw siedem pięć trzy trzy siedem yy, A T T E Walker, czyli po prostu taki czołg bojowy A T T E z oczywiście, Repu-, oczywiście Republiki. Yy, naprawdę ja się jaram, bardzo chciałem mieć ten, ten właśnie tutaj model, ten zestaw, ten czołg Republiki, bo ostatni taki był bodajże w dwa tysiące czternastym roku, a jeszcze wcześniejszy w dwa tysiące dziesiątym chyba, jak mnie pamięć nie myli, więc no jest, jest moc, widzowie, jest moc. No w sumie, co dużo powiedzieć o tym zestawie, jest epicki, jest genialny. Od razu jak go zobaczyłem, to pomyślałem, że muszę na niego zacząć zbierać, no i, no i uzbierałem. W dodatku pojawił się jeszcze inny fajny zestaw z The Office, ale no raczej go nie kupię, bo po prostu no nie będę miał pieniędzy na to. Tak sądzę przynajmniej. Także, także co widzowie, taki krótki w sumie filmik. Nie wiem ile, <laughs> z cztery minuty będzie trwał. Myślę po montażu, może nawet mniej. Oczekujcie go może nie za tydzień, ponieważ ten tydzień będzie dla mnie okropny. Przynajmniej tak się zapowiada, że będzie, no nie będzie ciekawie. Za to za dwa tygodnie recenzja powinna być. Powinienem się z ułożeniem tego zestawu jakoś wyrobić i po prostu go dla Was zrecenzować, ponieważ no sam nie mogę się doczekać, jak on będzie w całości wyglądał.
W dodatku mam tutaj też czwórecz, czwóreczkę klonów, nie, w sumie piątkę, piątkę klonów z Codim, y, trzy droidy i jednego tego tutaj o pajęczego droida. Fajnie, że go w końcu odnowili, bo ja kiedyś miałem takiego droida, tylko że w starszej wersji i też z innego zestawu, którego już nie mam, w sumie mam, ale go rozmontowałem, oj, dawno, dawno temu. Szkoda, bo był genialny też. Chciałbym go dla Was kiedyś recenzować. Może kiedyś się zabiorę i ułożę ten zestaw. Chociaż nie wiem, czy wszystkie elementy znajdę. I na pewno nie w tym roku. Dobrze, więc tak widzowie, to by było na tyle. Napiszcie, napiszcie, czy czekacie na recenzję, bo ja naprawdę oj, czekam, by to dla Was recenzować, bo jest to, tak jak mówię, świetny, świetny zestaw. Zachęcam Was bardzo do zasubskrybowania kanału oraz łapeczki w górę, pisania różnych ciekawych, miłych komentarzy. Trzymajcie się widzowie, do zobaczenia za tydzień pewnie z jakimś kolejnym marvelowskim filmikiem. Być może będzie to recenzja Werewolf by Night, bo się pojawił ostatnio. Albo... Albo w sumie nie wiem co. Myślę, że będzie to jakiś krótki filmik, bo tak jak mówiłem, nie mam w tym tygodniu za dużo czasu. Więc trzymajcie się widzowie, do zobaczenia za tydzień i bye. Miłego tygodnia.